W sobotę dziewiątego lutego bieżącego roku w kompleksie pałacowym w Wiechlicach odbył się jedenasty bal charytatywny zorganizowany przez Regionalny Związek Pracodawców oraz Stowarzyszenie Szansa dla Szprotawy. Bal rozpoczęli przedstawieniem honorowych gości Dorota Purzycka-Szafert oraz Andrzej Skawiński.
Z wielką przyjemnością witamy wszystkich na corocznym balu charytatywnym organizowanym przez Regionalny Związek Pracodawców w Szprotawie oraz Stowarzyszenie Szansa dla Szprotawy.
Witamy zarówno gości tych, którzy bywali na wcześniejszych, wcześniejszych balach, jak i tych, którzy są dzisiaj po raz pierwszy.
Cieszymy się, że będzie się z nami bawił dzisiejszego wieczoru pan burmistrz Józef Rubacha wraz z małżonką Bogusławą. Witamy serdecznie.
Jest z nami dzisiaj również były burmistrz Roman Rosół wraz z małżonką Małgorzatą.
Witamy naszą koleżankę ze stowarzyszenia Ewę Gancarz, którą dzisiaj możemy powitać jako przewodniczącą Rady Powiatu Żagańskiego.
Na zakończenie pozostawiliśmy sobie powitanie szczególnego gościa. Niektórzy z Państwa na pewno pamiętają, że przez jedenastoletnią historię naszych bali bywali u nas starostowie powiatu żagańskiego. Natomiast po raz pierwszy naszym gościem będzie pani starosta Anna Michalczuk. Witamy panią serdecznie.
Szanowni Państwo, rok temu pomagaliśmy szprotawskim sportowcom. Prosimy pana Zygmunta Szwarca o relację z wykorzystania środków.
Szanowni zebrani, środki przeznaczone przez Szansę dla Szprotawy w roku ubiegłym nie poszły na marne. Zdobyliśmy jednego, tytuł jednego wicemistrza świata w rzucie dyskiem, pięć medali Mistrzostw Polski, złotych medali w lekkiej atletyce i kilkadziesiąt medali w imprezach Lubuskiej Olimpiady Młodzieży i makroregionu Dolnośląskiego.
W tym roku celem, na który przeznaczymy zebrane podczas balu środki, jest dofinansowanie obozu harcerskiego dla dzieci z ubogich rodzin. Dlatego zachęcamy Państwa do kupowania losów oraz licytowania przedmiotów wystawionych tuż obok parkietu na stoliku. Wszystkie te przedmioty to są unikaty i myślę, że szczęśliwi nabywcy nie będą żałować swojej decyzji.
A teraz nadszedł najwyższy czas, aby pani starosta powiedziała nam kilka miłych słów i dokonała oficjalnego otwarcia balu. Prosimy panią.
Dziękuję bardzo Państwu za dzisiejsze zaproszenie. Wiem, że w tym mieście, w Szprotawie, jest wiele osób, którym powinnam podziękować za duchowe wsparcie, za życzliwość, za trzymanie kciuków, chyba tak mogę powiedzieć. I żeby nie przedłużać, dzisiejszy bal uważam za otwarty.
Robert Kamiński, oczywiście grupa Wilki. Baśka, Baśka, tymczasem już tak sobie powolutku przyspieszamy z nogi na nogę.
Podczas przerw między tańcami odbywało się wykupywanie losów z nagrodami.